Witamy serdecznie na moim <clears throat> kanale HodowlaTB z tej strony. Dawno, dawno mi nie było. Sprawdziłem sobie ostatni filmik, minęło już prawie sześć miesięcy. No powiem wam, że nawet nie wiem, kiedy to minęło, ale planuję powrót do nagrywania. Mam kilka ciekawych propozycji na nowe filmiki. W dzisiejszym tak filmiku nie będę pokazywał królików, tylko tak i trochę je omówię, co bym te chciał nagrywać oraz co takiego się zmieniło, jeżeli chodzi o budynki w hodowli. No jesteśmy w drugim pomieszczeniu. Jak widzicie, jest tu wyjątkowo biało, a to za sprawą tego, co znajduje się na ścianie. Jest, na ścianach. Jest to pomysł zaczerpnięty od innego hodowcy, Michała z Aspektów Hodowlanych. Pozdrowienia dla Michała. Fajny sposób. Jest to zwykła plandeka kupiona z Allegro, przymocowana, jak widzicie, wkrętami. Jest to rozmiar plandeki. Tam jest różny do wyboru, jak to chce. Ja wybrałem trzy na dwa. Taki rozmiar trzy na dwa kosztuje zaledwie sześć złotych. Biało, czysto. Nie widać połączeń tego ocieplenia ze styropianu, jakie ja miałem tutaj na ścianach. Tak się uszkodzi. Co to jest sześć złotych? Wyrzucamy, kupimy sobie spokojnie nową. Jakieś tam plamy, można wziąć szmatę, przetrzeć, plamy znikną. Łatwy, łatwy sposób na utrzymanie czystości. Ładnie to wygląda, schludnie. Jeszcze myślę dodatkowo zamontować to na sufit. Myślę dać takie taśmy dwustronne, klejące, przyczepić do styropianu, a potem na tym, na to rozciągnąć taką plandekę. No ale zobaczymy, czy do tego dojdzie, ale myślę, że tak. Będę chciał spróbować. To wtedy by to fajnie wyglądało, taki szpitalny tunel. <laughs> No ale zobaczymy, czas pokaże. Co jeszcze? A, takie same plandeki mamy w drugim pomieszczeniu. Teraz tam sobie na spokojnie przejdziemy. No i jesteśmy. Jak widać, maluszki już szaleją. Tutaj podobnie. To jest budynek z pustaków. Pewnie pamiętacie, jak wyglądało. Teraz jak to fajnie wygląda. Wiadomo, na żywo wygląda to trochę lepiej. Nie jest to pewnie gładź, ani żadne kafelki, ale nie ma czasu ani aż tak e, dużych zasobów finansowych, żeby się w coś takiego bawić. Żeby w pomieszczeniu kafelki gdzieś tutaj. Ktoś chce, to proszę bardzo. Plandeka super wygląda. Uszkodzi się, ściągam. Za klatkami czyściutko. Chętnie pokazać. Spójrzcie. Fajnie. A co do filmików, no postanowiłem zacząć nagrywać. Czas na powrót. Ehm, jakie to byłyby filmiki? Na pewno z mojej strony jakieś tam instrukcje, jak to wszystko, co niektóre rzeczy u mnie wyglądają. Pierwszym filmikiem, który bym chciał zrobić, byłby filmik, mimo że już był, o dezynfekcji w hodowli. Jak to przeprowadzam, jak często, bo jak pewnie wiecie, no to jest dla mnie osobiście to jest numer jeden, jeżeli chodzi o hodowlę, dezynfekcja. Mam nowy sprzęt, do tego już zakupiony wcześniej. Pokażę, jak, jak to, jak to działa, jak to się robi.
Innym takim filmikiem, który bym chciał zrobić, również zaczerpniętym jest z aspektów hodowlanych od Michała, jest dokumentacja, którą ja prowadzę. Jak ja to robię, tu będą także zmiany. Wcześniej były takie karteczki z opisem, teraz będzie taka duża tabela, raz w roku robiona. Ona planowo będzie tutaj w tym miejscu, wszystko będzie tam opisane. Jeszcze nie będę mówił przed filmikiem co i jak będzie opisane, ale już tabela jest zrobiona. Za dnia będę ją montował sobie, będę, będzie tam każda samica miała swoje okienko, ale to na spokojnie. Potem będę chciał także pewnie poruszyć temat odrobaczania w hodowli, bo tu jest temat dość taki, no, delikatny mogę powiedzieć, bo co niektórzy mówią, po co, po co, po co to odrobaczać, jak to tylko królik, no ale chętnie powiem, dlaczego odrobaczać i właśnie po co to się robi. Co jeszcze? Może coś tam o szczepieniu, jak wykonuję, czym szczepię, o mieszankach, jakie, jakie są mieszanki u mnie dla matek karmiących, do młodych pod tucz, dla samców i tak dalej, i tak dalej. Także no myślę, będzie kilka, może nawet więcej jakichś tam filmików, co mi tam przyjdzie do głowy. Popróbuję coś stworzyć. Może jeszcze jakiś filmik, nie wiem dokładnie o czym. Na pewno też będzie filmik e, dzięki uprzejmości Kacpra, pozdrowienia dla Kacpra. Ma mi podjechać i kupić, a ja potem podjadę do niego parkę z Akademii Rolniczej, oczywiście termąckie białe, więc to będzie całkiem no, obca krew mojej hodowli. Wtedy to będzie także osobny, osobny filmik o, o nich. Na spokojnie wtedy te króliki pokażę, omówię co i jak. No i to było w sumie jak taka zapowiedź e, powrotu i kolejnych filmików. To by było chyba na wszystko na dzisiaj. Miłego oglądania i zachęcam do oglądania kolejnych filmików.